Z tej strony Bobek jeden dwa trzy. Dzisiaj nagrywamy chyba część czwartą Stumble Guys.
Tak, widzowie. I przez mojego brata musieliśmy nagrywać drugi odcinek. Przeknąłem trzy razy. I przez to to, że no wydarł moje imię. A na razie nie chcę pokazywać mojego imienia. To tak głośno, że widzowie, że to aż psuło odcinek. Więc zrobiłem trzy save'y na tamtym.
Jakie save przeniknięcia?
Znaczy yy, przeniknięcia. I postaram się na tym odcinku też tyle zrobić.
Ja się staram coś zrobić.
Lub chociaż raz. O, widzowie, jak...
Ale ja ci pomogłem.
No, mój brat mi przeszkadza. Czy za chwilę odpadnie.
Nie, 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 nie.
Ej.
K. Ha, ha, ha. Ale z ciebie bambik.
Na odcinku mnie tak dziwnie wybiło.
No.
Od tych właśnie, od tej przeszkody, co było tamta, na szóstej. Szkoda, bo fajne rzeczy porobiłem, a mój brat odpadł. Nie wiem przez to, zobaczę na odcinku.
Oh my goodness.
Widzowie, gramy drugą rundę. Więc chodź. Tutaj już. Dobra, widzowie, druga próba. Z moim kolegą to było łatwiej, bo mój kolega łatwiej ogarnie od mojego brata.
No to nagrywaj sobie ze swoim kolegą odcinki.
Ale będzie z nim, będzie z nim odcinek. Yy, zapewne.
No to... No to nagraj sobie.
Yy, I będzie z moim bratem też, bo musimy nagrywać razem.
Beze mnie. Nie.
No tak, bo to jest nasz kanał.
Nie wiem, dlaczego mi nie wychodzą.
No i teraz mi nie wychodzą save'y, a na tamtym, jak nagrywałem, to mi takie piękne save'y, wy... znaczy yy, przeniknięcia wychodziły.
Ty się mylisz,
No ja mi...
bracie.
Ja cały czas tak mówię.
Hmm. Mnie to tak wkurza teraz, bo tamten odcinek był, był piękny, gdyby nie mój brat, bo go zepsuł.
Ryzykowną rzecz pod... Nie, nie zawsze muszą być piękne odcinki.
Aby ten odcinek był bardzo by się wam podobał. Więc jak chcecie, jak napiszecie w komentarzach, to wam puszczę ten odcinek. Puścimy.
Ale mam farta teraz.
Więc jak coś, to powiedzcie widzowie lub napisz w komentarzach napiszcie, że chcecie.
W komentarzach. Nie.
I wtedy wam puścimy tą część, jak zrobiłem save'y.
Save Bambiki. Robert, co ty robisz?
Widzowie, zlagowałem się, bo źle mi postać skoczyła.
Jeszcze by chociaż piętnaście fali zrobić.
Mm, widzowie, mnie to teraz tak wkurza.
Szkoda, że tego nie można pominąć.
Znaczy można, ale jakby na naszej tej aplikacji to tak za bardzo to nie można. Więc ten. I widzowie, mam nadzieję, że dojdziemy do tej pięćdziesiątej fali, bo chciałbym też już skończyć tą serię.
Albo chociaż do trzydziestej.
Sfolowałem mojego brata przez to, że się nie ruszał i chciałem go, żeby podskoczył.
I'm Gdzie ty? Mhm.
Uuu, widzowie, przeniknięcie na odcinku.
Wiedziałem, ja to wiedziałem. To nieprawda, to nieprawda.
Przeniknięcie.
Ała, no! Niewidzialność. Zaraz będzie widzisz. Będę ci ps.
Uuu, widzowie, piękny save.
Nie, nie przeniknęś. Nie przeniknęś.
Przeniknąłem.
Coś się nie wie, że bo byłeś niewidzialny.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, że przeniknąłem, bo mój brat to wielki ściemniacz.
Nie. Ała, letko mnie wybiło mnie już. Ha, ha, ha. Ale siebie bambik. Ha, ha. Widzisz?
No co widzowie? Jak mo- nie wiem, czy to widzieliście, ale jak przechodziłem, to tak mi wybiło.
Chyba nie.
Po prostu jak y, odżywałem tarczy, to mnie wybiło do tyłu i przez to ten. I przez to y, y, ten, zrobiłem dziurę.
No, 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 no.
Jak przechodziłem przez tą dziurę, to po prostu mnie wyrzuciło przez ten blok. Bo jakbyście, nie wiem, czy, czy to widzieli, ale no serio.
Chyba nie.
Mnie to, nie wiem, mi tak się baguje konto czasami, że to szok.
Ale
Ale
ja chyba troszkę już teraz bardziej jestem przyzwyczajony do telefonu. Ale lepiej oczywiście gram na komputerze. No nie fauluj mnie. Teraz dostaniesz czerwoną kartkę. Nie przeniknę.
a teraz wam pokażę przepiękny trik z bananem, który mi zepsuł mój
Raz.
Chciałem wam pokazać takie sztuczki, co się nauczyłem.
Teraz ci ją zepsuję. Nie no.
O, widzieliście? Przez dwa bloki.
Ale muszę tu tak zrobić. Bo ty musisz zabrać mi mojego banana.
To był mój rzucony.
No i co? To był i tak mój, bo jestem królem. Ha, ha, ha. Dobra, ja lecę do banana. Brrr. No nie, no daj mi coś też zrobić. Bo się wkurzę i odpadnę.
No. Widzowie! No banan sabotaż! Widzowie, napi- dobra, pod tym odcinkiem napiszcie hashtag sabotaż lub hashtag banan, bo banan mnie teraz zbagował, bo chciałem się odbić od kolców, a nie przy... myślałem, że jak ci podskoczy nad bananem, to się nie odbije. Nawet możecie napisać w komentarzu, że czy na serio jak się skoczy nad bananem, to się dostaje stuna, bo ja tak dostałem. Więc widzowie, napiszcie w komentarzu, czy tak można, bo ja sam już nie, nie odróżniam tej gry. Bo moje konto jest tak zbugowane.
No Robert, dlaczego?
Jak coś, to piszcie niki, to możemy nagrać z wami odcinek, widzowie.
Daj mi coś zrobić z bananem.
Nie. No! Nie dam.
Ja muszę banan. Ała!
Widzowie, przez mojego brata odpadłem. To ja mój tak brat jest trolem, że to... Widzowie, ja nie wiem, czy nam się uda, bo z moim bratem się nie da, widzowie, wbić tego pięćdziesiątego wave'a. Więc... Możecie mi coś na pociechę w komentarzach jeszcze napisać do tych hashtagów.
Nie fauluj, to nie jest. Muszę być pewien. Ja no nie wiem. Sam się teraz trollowałeś. Mi się raz w życiu udało przeniknąć. Ale nie tylko banany. Nie ma banana, widzisz? Nie kuś mnie. Robert, nie. Y.
Dobra, widzowie, już możecie wiedzieć, jak mam na imię. Bo oczywiście mój brat to Gupta.
No.
No tak mogliście już wiedzieć po moich niku.
No po moim też możecie zobaczyć.
Więc i tak nie wiem po co, ale będziemy nie mówić po imieniu.
Myślałem, że już zginęłaś.
To ja ci uwolnię. Co ty zrobiłeś? No ja ci zrobiłem miejsce, no.
Widzowie, powiedziałem mojemu bratowi, żeby tak nie trollował gierki.
O. Tylko mnie nie koś. Nie koś. Nie koś. Piesku nie koś. Piesku nie koś. Ale tak mogło zostać ta fala. Do końca.
Bo za łatwo.
Ale te fale też są łatwe. Nie, jakby mi się udało przeniknąć, to nie wiem. Au.
Widzowie, my nigdy tego nie przejdziemy. Bigos.
Mmm, mój brat jednak też umie. Brat musi też sobie kupić banana, to byśmy robili to. Widzowie, banan przyniósł.
Sas banan.
Widzowie, mój brat troll. Widzieliście, co zrobił?
Przeszłem nie przez banana.
Popchnął mnie na kolce. Widzowie. No widzowie, coś się zbugowało. Mojego brata.
Bo gram sam.
Musisz spadnąć do laserów.
Nie. O, wygrałem. Od razu, bo nikogo nie było na starcie oprócz mnie. I wygrałem. Wylewamy szampana. Ja by zrobił taki triczek. Z Ameryczek, a ty mi go nie chcesz dać, żeby zrobił. Więc...
Dawaj, to będzie ostatnia rundka na dzisiaj. Jestem trochę wkurzony, że w tej rundzie brat troluje, bo mogliśmy nawet już przejść do dwudziestego piątego wave'a. I teraz się śmieję. A więc taktyka jest taka, jak będzie ten labirynt, to rozwalam dwie bloki i mój brat skacze. Ten na nie, tylko nie w dwugłowym, tylko jeden przez nie przeskakuje. A ja po prostu odbijam się od tych kolców, taki tam lecę. Widzowie, przez tego trolla kończymy odcinek. Jest u nas aktualnie dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć, a też musimy to wszystko zgrać. Więc pa widzowie, jest że będzie część piąta.